Maksiu, gdzie my już jesteśmy? W samolocie, tak? No Maksiu oczywiście dobrał się już do jakiegoś klikania tutaj, co najbardziej lubi. Jak zwykle mamy miejsce przy oknie. No i co? Ile lecimy? sześć godzin?
Nie wiem, chyba nie. Pięć, cztery i pół? Nawet nie wiem.
pięć chyba dwadzieścia pięć minut. No, więc prawie sześć godzin podróży przed nami.
No. Damy znać, jak dolecimy.
Na pewno dolecimy. Dzień dobry, dopiero się teraz witamy, bo na lotnisku w Warszawie nawet nie było jak. Przyjechaliśmy o godzinie której? jedenastej chyba, nie? Na lotnisko? Coś takiego? Coś około godziny jedenastej, ale tak to zleciało szybko, że nim się obejrzeliśmy, już byliśmy w samolocie. No i już się witamy z Wami z Kataru, z Dohy. Zwiedzamy sobie akurat lotnisko, bo oczekujemy na nasz kolejny lot. Aktualnie jest godzina w pół do pierwszej w nocy. O pierwszej będziemy wiedzieli, którym gate'em wchodzimy do drugiego samolotu. O trzeciej pięć mamy wylot już do Denpasar, więc mamy nadzieję, że uda nam się zasnąć w samolocie, bo czeka nas dziewięć i pół godziny lotu. Całkiem sporo. Natomiast mega sobie chwalimy linię Katar, bo lot minął naprawdę fajnie, bez żadnych turbulencji, bez start i lądowanie było bardzo lekkie i tymczasem do zobaczenia już pewnie na Bali. Właśnie wracamy z takiego sklepu, który jest tutaj bardzo polecany i dużo jest tam sprzedawanych rzeczy, praktycznie wszystko z kokosa. I skusiliśmy się na takie wegańskie lody kokosowe, które bardzo dużo osób poleca i koniecznie trzeba je spróbować, będąc właśnie w Ubud, i naprawdę są mega dobre. Tutaj na górze mamy jakiś prażony kokos, więc naprawdę super. Są bardzo smaczne, jak będziecie w Ubud, to polecamy. Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym dniu z Bali. Mamy już trzeci dzień. Wczoraj nic nie nagrywaliśmy, bo spędziliśmy sobie dzień w hotelu nad basenem, bo trochę dopadł nas jetlag. Dzisiaj jest podobnie. Wstaliśmy tylko na śniadanie, zjedliśmy śniadanie około siódmej rano i później wróciliśmy do łóżka i spaliśmy do chyba jedenastej, z tego co pamiętam. Jak się już wyspaliśmy, to szybko się zebraliśmy i pomyśleliśmy, że to będzie dobry dzień, żeby pojechać gdzie?
Do Monkey?
Do Monkey Forest.
Tak, do Monkey Forest. Maksiu się nie mógł już doczekać, bo bardzo chce zobaczyć małpy. Wczoraj, nie, przedwczoraj byliśmy też tutaj, natomiast nie udało nam się wejść, bo nie zabraliśmy ze sobą plastikowej karty, a mieliśmy tylko...
Ale znaleźliśmy jedną małpkę.
Tak, natomiast przebiegła przed nami małpa i ktoś tam na nią krzyczał, więc pewnie komuś coś zabrała.
Ona była blisko tutaj tej, tej wyjś- wyjścia.
Tak, dokładnie. A tak krótko podsumowując tylko nasze te trzy dni na Bali, no to jest naprawdę pięknie. Ludzie są tak niesamowicie mili. Nawet jak jechaliśmy teraz, to nikt na nikogo jakoś, wiecie, się nie denerwuje, że ktoś idzie wolno czy coś, tylko czeka grzecznie na swoją kolej. Zieleń jest tak piękna, powiem Wam, że jest mega seledynowo. W ogóle to są tutaj chyba wszystkie rośliny, które ja spotykałam zazwyczaj w ogrodach botanicznych, więc naprawdę jest mega pięknie. A teraz lecimy już do Monkey Forest.
I zobaczymy tutaj wiele małpek.
Natomiast tak, zobaczymy dużo małp, ale nie będziemy też za dużo nagrywać, gadać, bo nie będziemy używać mikrofonów, bo małpy mogą je wyrwać. Więc telefon będę też, wiecie, tak trzymać dosyć mocno, żeby mi nie wyrwały.
E, ale mamy plecak.
Mamy plecak, ale ja słyszałam, że właśnie one nawet, wiesz co, Maksiu, umieją otwierać plecaki.
Tata ma plecak.
No, więc trzeba być bardzo ostrożnym. Natomiast jeżeli małpa coś wyrwie, to nie można jej też wyrywać, tylko trzeba zachować taki, wiecie, stoicki spokój i najlepiej złapać kontakt wzrokowy z opiekunem i on będzie wiedział już, co z tym zrobić. No ale lepiej pilnować swoje rzeczy. Mamy bileciki i lecimy już pozwiedzać.
Do środka.
Ile to wszystko kosztowało? Bilety wyszły nas za dwie dorosłe osoby i jedno dziecko.
Jak kosztowało wejście? Czekaj. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt i sześćdziesiąt, czyli dwieście dwadzieścia.
dwieście dwadzieścia, czyli coś tam około niecałe siedemdziesiąt złotych za naszą trójkę. Generalnie na małpy trzeba uważać, tutaj takie dzikie, co latają, bo to znaczy nie w tym lesie, tylko ogólnie na Bali, bo mogą roznosić wściekliznę. Natomiast te małpy, które tutaj są na tym, w tym gaju, to one są jednak zaszczepione, więc nic nie powinno Wam grozić.
Okej, krowy w Monkey Forest.
Natomiast wiadomo, zawsze warto być ostrożnym, żeby małpa nie ugryzła, ani gdzieś tam nic nie zabrała. Małpy ogólnie są przyzwyczajone do ludzi, więc idź Maksiu, nie powinny jakieś, wiecie, się na Was rzucać. Natomiast są też regularnie karmione, więc też nie powinny wyrywać jedzenia, ale wiadomo, to różnie bywa. Na pewno jak wpadał deszcz, to trzeba mega uważać, bo właśnie zaliczyłam pierwszy wypadek. Spadłam i sobie obiłam trochę łokieć i z buta też mam takie klapki w takie kamyczki i jeden kamyczek mi odpadł, więc pewnie będę musiała go czymś przykleić.
Wywinęłaś orła.
Mówiąc prosto, wywinęłam orła na takiej małej górce. Natomiast dobra, jest okej, wszystko. Lecimy dalej szukać małpek, bo jest ich tutaj już znacznie więcej.
Są stare.
Tutaj są pokazane, jak, ile lat mają te małpy. Widzieliśmy już w sumie tą małą baby małpę.
Ile taka...
Też jakąś taką większą, ale wydaje mi się, że to nie była aż ta taka stara, jak tutaj jest, tylko jakaś taka młodsza, może cztery sześć lat. No ale fajnie. Ludzie sobie robią w ogóle tutaj zdjęcia z małpami na, yy, na kolanach, bo są tacy panowie, którzy, wiecie, odpowiadają, jak fajnie to zrobić takie zdjęcie i sadzają taką małpę na kolanach, dają jakieś takie małe przegryzki i wychodzi naprawdę fajne zdjęcie. Może też później skorzystamy, natomiast chcemy na razie się, wiecie, tutaj rozglądnąć. Porobiliśmy sobie kilka zdjęć, lecimy teraz dalej. Powiem Wam, że w ogóle wilgotność jest tutaj tak wysoka. Moje włosy w ogóle żyją sobie swoim własnym życiem. Ale poza tym małpim gajem nie jest tak źle. No nie? Jak oceniasz wilgotność na Bali?
sto procent.
No nie, no, no to wiadomo, nie, ale chodzi mi bardziej o to, że nie jest tak źle.
Nie jest tak źle.
Gorzej jest tutaj w tym lesie, faktycznie to czuć.
Jak się nie uprawia żadnych aktywności, to jest bardzo dobrze.
Natomiast tak, no tutaj to czuć tą wilgotność, natomiast tak na co dzień nie jest tak źle.
A dalej mam.
Tak w ogóle, w ramach ciekawostki, ten małpi gaj, on nie jest w żaden sposób jakoś zamknięty, tylko te małpy mogą sobie przebywać tutaj, jednocześnie jakby stąd uciekać. I są prowadzone też statystyki, ile tych małp tutaj jest i ponoć na ten moment jest około tysiąca. I
Się wydaje, mi się wydaje, że po prostu te małpy tutaj siedzą, bo dostają smakołyki.
no tak, mają tutaj
A,
I, i
wszystko
a ja,
dlatego
zapełnione, nie muszą się
a ja
nie muszą nic
same starać o
widziałem jedną
ruszać.
jedzenie, wiadomo, muszą się, wiecie, o nic tam starać, więc jest im też tutaj komfortowo.
małpę.
Dlatego na pewno stąd nie uciekają też dlatego.
Papier.
O, tutaj jest nawet y, takie oznakowanie, że nie wolno patrzeć małpom w oczy, nie można też właśnie zabierać ze sobą jakichś takich akcesorii, które mogłyby potencjalnie wam wyrwać. No i nie można też ich głaskać, wiadomo, tych mniejszych, bo może zareagować jakaś mama małpa i dokarmiać, bo są regularnie dokarmiane trzy razy dziennie. Z tego co wiem, to jak małpa komuś coś zabierze, to jest tutaj taka jakby metoda na to, żeby odzyskać tą swoją rzecz, że przekupiacie małpę czymś innym. Natomiast warto to zrobić, wiadomo, w obecności opiekuna, których jest tutaj bardzo dużo, żeby wam trochę pomógł, wiadomo. Nam na szczęście nic nawet nie wyrwały, żadna małpa na nas nie wskoczyła. One też lubią skakać na głowę. Natomiast zrobiliśmy sobie fajne zdjęcie właśnie z taką małpą. Tutaj mają też taki ładny gatunek ryb. One są takie dość duże te ryby.
Przepiękne. To są te same, co mogliście zauważyć tam na wejściu. No śliczne, ale jakie wielkie! Moja ręka, ryba, no jak połowa mojej ręki. Tak w ogóle fajnie by było dzisiaj spróbować w końcu wypić sok z całego kokosa. Natomiast wczoraj mieliśmy właśnie taki plan, natomiast, ale w restauracji, w której byliśmy, pani nam powiedziała, że niestety się już skończyły, więc myślę, że może dzisiaj nam się uda gdzieś je dorwać w jakimś, wiecie, sklepie bądź restauracji. Podobno są bardzo zdrowe, mają dużo witaminek, więc chcielibyśmy je spróbować. I nie są też tutaj takie drogie, bo z tego co wiedzieliśmy kosztują około trzech złotych, w restauracji może są troszkę droższe, ale jak się już obkupimy, to Wam dokładnie powiemy, ile za nie zapłaciliśmy. Dobra, zakończyliśmy nasz spacer po Małpim Gaju. Możecie zobaczyć moje włosy, jak e, zareagowały na wilgoć, która tu jest. Jest bardzo gorąco, ale jest też bardzo wilgotno. Cała się świecę. Natomiast w tym Małpim Gaju znacznie więcej można odczuć tą właśnie wilgoć. Na zewnątrz nie jest tak aż wilgotno, a najlepiej jest, wiecie, jak się skoczy do basenu i się wyjdzie, to normalnie jest nawet, można powiedzieć, chłodno. <laughs> Lecimy teraz pewnie coś zjeść, bo mamy już porę obiadową. Wybrałam taką fajną, polecaną restaurację, zaraz sprawdzimy, ile do niej mamy, zamówimy pewnie taksówkę i będziemy relacjonować naszą resztę dnia. Przyjechaliśmy właśnie do takiej fajnej restauracji, to już tutaj w Ubud. Jechaliśmy około, nie wiem, chyba z dziesięciu minut. Natomiast ponoć jest bardzo też polecana, jest widok na pola ryżowe, jest naprawdę przepiękna, taka właśnie w stylu boho i jedzenie jest też organiczne. Wydaje mi się, że będzie dobre. Musiałam sobie trochę związać włosy i widzę teraz, że trochę dziwnie wyglądają, ale było tak gorąco i tak mi się włosy kleiły do pleców, że jednak musiałam. Restauracja ta jest dość ukryta, że tak powiem, bo jechaliśmy, było mnóstwo pól ryżowych, wiecie, coś takie w zasadzie e, mijaliśmy dżunglę, a tu nagle stąd ni zowąd właśnie wyskoczyła ta restauracja. Ma bardzo dużo miejsc do siedzenia, my akurat sobie zajęliśmy miejsce tam, tam są takie pufy. Fajne też miejsca są na górze, też są takie pufy, wiecie, jest lepszy jeszcze widok na te wszystkie pola ryżowe. Natomiast no nie było miejsca, żebyśmy mogli sobie siąść, ale są też miejsca przy takich, wiecie, zwykłych stolikach, więc jeśli będziecie na Bali, to warto odwiedzić to miejsce. Jeszcze Wam powiem, jak tylko jedzenie, czy jest faktycznie takie dobre. Ja sobie zamówiłam akurat całego kokosa i jakiś taki bowl z owocami, granolą. Robert sobie zamówił, z tego co pamiętam, jakieś kurczaka, a Maksiu zamówił sobie tosta z serem i chyba awokado.
Właśnie przed chwilą przyszło nam nasze jedzenie i wygląda naprawdę apetycznie. Zaraz Wam go pokażę, tylko mam nadzieję, że nie zablokują mi tutaj filmu za muzykę, bo jest muzyka dosyć głośno, ale mam nadzieję, że nie.
A ty co sobie zamówiłeś? Chyba jakiegoś tościka. To jest tościk z serem.
Tościk.
Tutaj jest nawet chyba awokado, mi się wydaje. Nie, to jest sałata.
Mm, spróbuję twojego sosu.
A nie, nie, gdzieś tam jest awokado. Jest sosik, frytki do tego. Ty sobie zamówiłeś kawę, prawda? Która jest taka, no, taka średnia.
Mhm. Średnia. Robię lepszą.
Tak, dokładnie, no ale to jest chyba balijska, taka jakby z fusami. I tutaj masz swojego chicken burgera.
Chicken burger.
Jest to burger z kurczakiem. I naprawdę pięknie wygląda.
Taki po prostu.
A to jest sos czosnkowy, czy co to jest?
No właśnie nie jestem w stanie go zidentyfikować, co za, co za czosnek, co za sos.
Ale co? Smakuje?
Dobre, tak.
No to świetnie.